Kiedy wybrać autorskie rozwiązanie ecommerce? Omówię dzisiaj cztery przykłady, cztery sytuacje, w których właśnie takie autorskie rozwiązania e-commerce'owe mają dużo większy sens niż w przypadku właśnie platform gotowych takich jak WordPress, IdoSell, Magento i tak dalej. Więc jeżeli jesteś właścicielem e-commerce'u, bądź masz w planie nim być, bądź może zmieniasz platformę i jesteś w jednej z tych czterech sytuacji, bardzo Ci polecam ten odcinek. Bardzo Cię proszę o zostawienie subskrypcji, jeżeli jeszcze tego nie robisz, pomaga mi to rozwijać ten kanał, jeżeli te filmy Ci się podobają, zostaw suba i już zaczynamy temat dzisiejszego odcinka. Przede wszystkim czym są te autorskie rozwiązania? To jest pisanie oczywiście jakiegoś programu od zera zupełnie przez programistów na zlecenie. Są to przeważnie droższe rozwiązania niż te gotowe, no bo trzeba je oczywiście napisać właśnie od samego początku, zaprojektować i tak dalej, ale chciałbym powiedzieć, kiedy takie rozwiązania mogą mieć sens. No, wiemy wszyscy, że tych rozwiązań gotowych, gotowych platform jest bardzo dużo dzisiaj. No i dużo osób jest zdania, że po co robić coś od zera, jeżeli już wiele takich rozwiązań jest. No i zazwyczaj szuka się tego gotowej platformy, którą można zainstalować u siebie na hostingu czy na serwerze, bądź jakiejś gotowej platformy w miesięcznym rozliczeniu, czyli typu SaaS. I teraz ja opowiem o tym, jakie sytuacje mogą Cię spotkać, żeby wybrać to autorskie rozwiązanie. Przede wszystkim, jeżeli masz niestandardowy proces zakupu, a właściwie to Twój klient ma właśnie w e-commerce, czyli masz coś innego niż typowy sklep internetowy, czyli typowo to jest tak, że użytkownik wybiera sobie produkt na stronie, dodaje do koszyka, później przechodzi do tego koszyka, robi podsumowanie, wpisuje swoje dane, na które ma być wysłany produkt, wybiera metodę dostawy, płatność i przechodzi po prostu do podsumowania. Ty dostajesz do swojego panelu właśnie to zamówienie i robicie wysyłkę. No ale nie zawsze tak się dzieje. Właśnie czasami jest ten proces mniej standardowy, a te platformy, o których właśnie powiedziałem, czyli te albo instalowane na serwerze u siebie, albo właśnie w modelu SaaS-owym, no niestety mają ten proces po prostu standardowy zupełnie, więc pasują tylko do standardowego modelu biznesowego, typowego e-commerce'u. Natomiast w przypadku takim, gdy ten proces jest niestandardowy, to polecam tutaj właśnie skonsultować się z Software House'em i właśnie być może zlecić, będzie to być może temat dla Software House'u czy dla freelancera, tak żeby właśnie ten e-commerce rozwijać. Za chwilę przejdę też do tego, kiedy są takie przykłady właśnie niestandardowych procesów w punkcie czwartym, ale zanim to zrobię, jeszcze powiem o sytuacji drugiej, mianowicie konfigurator produktu. Czyli jeżeli w Twoim sklepie jest jakiś produkt albo produkty, które mają więcej atrybutów niż 2 czy 3, takie jak kolor czy rozmiar, Tak jak jest to zazwyczaj właśnie w e-commerce'ach takich właśnie SaaSowych gotowych, no to wtedy jeżeli masz tych atrybutów bardzo dużo, na przykład weźmy sobie biurka, które ostatnio dla klienta też wycenialiśmy taki konfigurator. No i przykład tego biurka weźmiemy tak, że jest tych kroków około 10, rozmiary biurek mogą być dłuższe, mogą być szersze, mogą być wyższe, blaty są z różnych materiałów, o różnych kolorach, różne elementy dodatkowe do tego biurka mogą być, także konfigurator tutaj na przykład bardzo mocno się sprawdza, jak najbardziej, i wtedy to jest zdecydowanie temat do autorskiego rozwiązania e-commerce'owego, więc platformy gotowe raczej się nie sprawdzą w takim przypadku. Natomiast ważna rzecz, że można tutaj połączyć, na przykład jeżeli masz już platformę ecommerce, taką jak na przykład właśnie WordPress, czy coś takiego instalowanego u Ciebie, które jest rozwijane jednak przez jakiegoś wykonawcę, programistę, nie jest to właśnie w SaaSie, to wtedy można połączyć na przykład właśnie platformę WooCommerce z takim konfiguratorem napisanym od zera przez programistów. I właśnie podobne rozwiązanie zaproponowaliśmy temu klientowi, ponieważ to jest sklep właśnie WooCommerce. No i możemy to zrobić w taki sposób, że na przykład w momencie, gdy jest menu na górze sklepu, możemy zrobić zakładkę, na przykład właśnie konfiguracja produktu i po kliknięciu użytkownik czy klient przechodzi na podstronę zrobioną w technologii React. Jest to oddzielna podstrona, oddzielna jakby aplikacja tak technicznie i tam robimy po prostu dopasowaną taką mini aplikację składającą się właśnie z samego konfiguratora, natomiast dopasowaną do sklepu kolorystycznie, fontami, stylistycznie i wtedy tam użytkownik, klient przechodzi sobie właśnie przez te kolejne kroki i może wrócić z powrotem do sklepu, do zamówienia, dodać ten produkt skonfigurowany do koszyka, a nasz klient w panelu właśnie WordPressowym dostaje takie zamówienie składające się m.in. z tego skonfigurowanego produktu. Także polecam mocno właśnie w takim przypadku konfiguratora produktu. Zdecydowanie autorskie rozwiązanie ecommerce będzie dobrym pomysłem. Trzecia rzecz to wtedy, gdy chcesz tworzyć jakiś startup, jakąś innowację na rynku. Jest to Twój pomysł, Twojego właśnie produktu. Masz jakiś ecommerce, jesteś w branży, być może jesteś ecommerce managerem, być może prowadzisz właśnie ecommerce i wpadłeś na jakiś pomysł innowacyjny i chcesz to zrobić po prostu od zera, być może Twój własny SaaS, który chcesz sprzedawać, a być może po prostu innowacja jakaś do Twojego właśnie, do Twojego e-commerce'u chociażby, no to wtedy właśnie dobrze się sprawdzi takie dedykowane rozwiązanie autorskie. Także polecam w tym przypadku. I kolejna rzecz, czwarta sytuacja, już tutaj wspomniałem na początku trochę o tym, kiedy jest niestandardowy proces zakupu, ale tutaj w tym czwartym punkcie chciałbym powiedzieć o tym, że w momencie, gdy masz drogie produkty, to znaczy drogi produkt różni się oczywiście od taniego, nie tylko tym, że ma inną cenę, ale też tym, że inaczej się go sprzedaje, bo inaczej będziemy prezentować w e-commerce jakieś drobne produkty, jakieś zeszyty, długopisy, kubki czy cokolwiek takiego, na przykład do 100 zł, a zupełnie inaczej będziemy prezentować jakieś maszyny przemysłowe, które kosztują 50 tysięcy złotych. I one wymagają już zupełnie dużo bardziej rozbudowanej oferty, być może wielu podstron na przykład. Tak jak mamy w e-commerce stronę produktu, mamy opis, mamy długi opis, mamy cenę, jakiś SKU, kilka zdjęć. Tak w takich drogich produktach no, wypadałoby jednak mieć tą ofertę rozbudowaną, być może właśnie składającą się z wielu, z wielu podstron. Także tutaj bardzo mocno zalecam te punkty. Podsumowując, pierwsza rzecz, niestandardowy proces zakupu, drugi, konfigurator produktu indywidualnego składającego się z wielu atrybutów, trzecia to startup albo innowacja, którą chcesz stworzyć i czwarte to drogie produkty w Twoim sklepie. Także to są 4 punkty, więc tak, myślę, że to już jest wyczerpany temat i to wszystko w tym odcinku. Chciałbym Cię też zapytać, czy mógłbyś dodać jakiś może komentarz, może masz jakieś pytanie na koniec tego odcinka, może masz taką sytuację właśnie niestandardową i chciałbyś, abym Ci doradził. Jeżeli tak, to zadaj to pytanie po prostu w komentarzu, a na pewno odpiszę. Dziękuję bardzo, do zobaczenia, cześć.